Udało nam się ukończyć modelowanie jelca, czyli elementu, który wydaje się najbardziej skomplikowany w całym mieczu. I zajmiemy się teraz drugim elementem, czyli trzonem. Zajrzyjmy jeszcze na rysunek i zobaczmy, jak jest zbudowany. Widzimy, iż jest on w miarę długi, na tyle, iż pozwala uchwycić miecz oburęcznie oraz znajdują się tutaj wgłębienia, które sugerują, że trzon jest obtoczony chociażby skórą czy też innym materiałem. Oprócz tego zauważymy, iż rozszerza się on w miejscu, w którym styka się z jelcem. Tak więc miejmy na uwadze te elementy podczas modelowania i powróćmy do X S I. W przypadku trzonu punktem wyjścia będzie sześcian. Tak więc przechodzimy do Get Primitive, Polygon Mesh i wybieramy Cube. Następnie proponuję zablokować edytor ustawień i przenieść troszeczkę wyżej sześcian. Chociaż biorąc pod uwagę orientację globalną, to tak naprawdę obniżamy go w dół, aczkolwiek nie ma to dla nas większego znaczenia. Dobrze, my za to musimy zmodyfikować na razie wymiary, tak więc możemy zmniejszyć trzon i wydłużyć. I wprowadźmy teraz dodatkowe krawędzie, które będą go przecinały. Proponuję tych krawędzi wprowadzić dwadzieścia cztery. Zamykamy okno edytora i spójrzmy na nasz obiekt, powiedzmy z rzutu z przodu. W ten sposób uda nam się mniej więcej określić długość trzonu. Mniej więcej tyle. Pamiętajmy również, że głowica znajdzie się na jego zwieńczeniu. Zmniejszmy trzon w odniesieniu do wszystkich osi, tak aby dopasować go mniej więcej do grubości jelca, czyli korzystamy ze skrótu X i wprowadzamy zmiany. Możemy również tymczasowo skorzystać ze znaku plus na klawiaturze numerycznej, aby zobaczyć mniej więcej, jak będzie wyglądał po wygładzeniu. Dobrze, wydaje mi się, iż te proporcje korespondują z jelcem. I korzystam ze znaku minus, a następnie możemy jeszcze raz wydłużyć nasz obiekt, czyli X i wydłużamy.
Według mnie w sam raz. Dobrze. I na razie obniżę go troszeczkę bardziej. Na razie dysponujemy dosyć gęstą siecią krawędzi, które są rozłożone w tych samych odległościach. My musimy zbliżyć do siebie co drugą krawędź. Aby wykonać tę operację, przejdźmy do rzutu z przodu. Skorzystajmy ze skrótu T, dzięki czemu wyświetlimy wszystkie punkty. Następnie będziemy zaznaczać co drugi rząd punktów. Czyli tak, zaznaczamy pierwszy, przytrzymujemy Shift i zaznaczamy kolejne. W taki sposób dochodzimy do samej góry. I jeszcze kilka rzędów. Cały czas przytrzymujemy Shift. Aczkolwiek w momencie, w którym przesuwamy się w widoku, możemy zwolnić przycisk Shift i zmienić położenie. Dobrze. I teraz korzystamy z narzędzia przesunięcie, czyli V, a następnie możemy przesunąć punkty. Mniej więcej w taki sposób. Zajrzyjmy jeszcze na rzut z perspektywy i zobaczmy, jak wyglądają teraz nasze krawędzie. Wydaje mi się, iż możemy z powodzeniem jeszcze minimalnie obniżyć punkty w dół. OK. Dobrze. I skorzystajmy ze spacji. Aby uzyskać efekt wgłębień, który znajdziemy również na naszym rysunku, musimy wtłoczyć poligony, które zostały utworzone pomiędzy krawędziami położonymi blisko siebie. W tym celu skorzystamy również z rzutu z przodu, jednak ówcześnie proponuję przejść w tryb zaznaczenia poligonów za pomocą skrótu Y. Przechodzimy do rzutu z przodu i zaznaczamy poligony z pominięciem tych, których, tych, które znajdują się u góry. Tak więc zaznaczam pierwszy rząd poligonów, przytrzymuję Shift i zaznaczam następne. Żeby wtłoczyć poligony do środka, musimy je skopiować, podobnie jak w przypadku jelca. Tak więc korzystamy ze skrótu kontrol D, następnie ze skrótu X i upewniamy się, że tryb naszego narzędzia skalowanie to tryb lokalny.
A następnie skalujemy nasze poligony i sprawdzamy efekt. Dobrze. Tak więc wykonujemy tą operację na niewielkim odcinku. Następnie ponownie korzystamy z kontrol D i skalujemy poligony, tworząc większe wgłębienie, a następnie edytujemy je zgodnie z osią Y i sprawdzamy. Tak więc dzięki temu, iż włączyliśmy tryb pracy lokalny, możemy edytować nasze poligony w sposób niezależny. Tak więc każda grupa poligonów w ramach naszego zaznaczenia odnosi się do samej siebie. Dobrze, i skorzystajmy ze spacji, a następnie wygładźmy obiekt. I tak mniej więcej się prezentuje. Proponuję teraz zaznaczyć obiekt, skorzystać z narzędzia przesunięcie i obniżyć go nieznacznie w dół. Następnie przejdźmy w tryb wyświetlania punktów, czyli korzystamy ze skrótu T i zaznaczmy mniej więcej punkty, które odnoszą się do pierwszego segmentu. Następnie skorzystajmy z przesunięcia i lekko opuśćmy w dół. Skalowanie, aczkolwiek w trybie globalnym centrum geometrii i skalujemy w odniesieniu do wszystkich osi. Dobrze. I zaznaczamy tą grupę punktów, która znajduje się na samym dole i ponownie skalujemy. OK. I skorzystam z przesunięcia. Następnie spacja, zaznaczamy obiekt i przesunięcie w taki oto mniej więcej sposób. Dobrze. I teraz korzystam ze znaku plus. OK. I przesunę jeszcze obiekt w dół. A następnie zwrócę uwagę na górną część. Przejdę do najniższego poziomu wyświetlania poligonów i wybiorę narzędzie Split Edge i wprowadzę krawędzie mniej więcej tutaj. I zobaczę, jak będzie prezentować się obiekt. OK.
Mogę jeszcze zaryzykować skopiowanie tego poligonu. Tak więc zaznaczam i korzystam z kontrol D, skalowanie i nieznacznie go zmniejszam. Spacja. I sprawdźmy teraz. OK. I znak minusa. W ten sposób udało nam się utworzyć drugi element związany z naszym mieczem i pozostaje mi jeszcze usunięcie historii związanej z tymi obiektami. Tak więc zaznaczam pierwszy obiekt, klikam prawym przyciskiem myszy na nagłówku Transform, zwracam uwagę na panel Edit i korzystam z komendy Freeze. I tą samą operację wykonuję w odniesieniu do jelca. Dobrze. Na tym właściwie możemy ukończyć tę lekcję i spotkamy się już